Aby ułatwić zapis czasem dużych, czasem bardzo małych liczb, stosuje się tak zwaną notację wykładniczą. Niezmieniona samej liczby, natomiast sam zapis jest krótszy, niejednokrotnie po prostu bardziej czytelny. Na czym polega sama metoda? Jeśli mamy dużą liczbę, zapisujemy ją w postaci pewnego iloczynu. Mianowicie zasada jest taka, że na początek musi być liczba pomiędzy jedynką a dziesiątką. Tu mamy cyfry 4 i 2, więc z nich mogę zrobić poprzez umieszczenie gdzieś tam przecinka liczbę 4 i 2 dziesiąte. Czyli tak naprawdę one stoją obok siebie, ale wciskam między nie przecinek, dlatego że w notacji wykładniczej pierwsza liczba, czy jedna z liczba z iloczynu musi być liczbą między jedynką, od jedynką włącznie z jedynką, do dziesiątki, ale bez dziesiątki. Czyli mam 4 i 2 dziesiąte i teraz to uzupełniam przez pewną potęgę dziesiątki. I teraz uwaga, zobaczcie. Normalnie ta liczba ma przecinek tak tutaj, nie piszemy tego oczywiście. I teraz zobaczcie. Przesuwam o jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste miejsce, więc mam 10 do szóstej. Jeśli mam małą liczbę, też muszę na początek napisać liczbę pomiędzy jedynką a dziesiątką. No, z tego zlepku cyfry 3, 2, 1 zrobię 3, 21. Jeśli mam taką małą liczbę, zapis będzie, słuchajcie, z wykładnikiem ujemnym. Przecinek mam w tym miejscu i zobaczcie, jak przesunęłam. 1, 2, 3, 4. 4 miejsca, czyli daję do minus czwartej. Ten zapis na końcu jest jakimś uproszczonym zapisem bardzo małej liczby. Natomiast nie jest notacją wykładniczą, dlatego że ta liczba tutaj nie jest pomiędzy jedynką a dziesiątką. Żeby to zrobić, słuchajcie, przecinek muszę dać tutaj 4,32. Natomiast teraz zasada jest taka. Było 432, ja zmniejszyłam i mam teraz 4,32. Zmniejszyłam, przesuwając przecinek o dwa miejsca. Jeśli tę liczbę zmniejszyłam, to znaczy, że tu muszę zwiększyć. Zwiększyć. Dwa miejsca przesunęłam, więc ten wykładnik zwiększam o 2, więc już nie mam minus 13, a minus 11.